Cześć, witajcie na kanale Sylwia w Szwecji. Dzisiaj opowiem Wam trochę o ruchu w Szwecji. Jak tutaj się jeździ po Szwecji, jakie są metody na przykład parkowania w miastach, jak się parkuje, jakie parkingi możemy znaleźć. Więc zachęcam Was bardzo, żebyście zostali ze mną, bo znajdziecie tu sporo też i wskazówek i różnych takich rzeczy przy-, przydatnych, jeżeli byście chcieli na przykład tutaj przyjechać, bądź też ewentualnie zamieszkać. To zapraszam Was serdecznie na odcinek. Słuchajcie, zacznę od tego, jaki tutaj ruch jest w Szwecji. Ruch. Ruch prawostronny, lewostronny. Otóż w Szwecji jest ruch prawostronny, więc jeździ-, jeździmy prawą stroną. Jakie są w ogóle prędkości w, w Szwecji? Tutaj mam taką ściągawę, sobie przygotowałam, więc co, co, chwi-, co, co jakiś czas będę zerkać i, i, i patrzeć, co, co tutaj Sylwia popisała sobie. Y, jakie prędkości są w Szwecji? Więc, y, słuchajcie, jeżeli wjedziemy w jakieś osiedle mieszkaniowe, no to znajdziemy prędkości zazwyczaj dziesięć dwadzieścia kilometrów na, na godzinę, to jest, y, taki standard po tych osiedlach. Y, dalej, słuchajcie, jeżeli na przykład będziemy się poruszać po jakimś takim miasteczku, takim małym, no to prędkości spotkamy tak trzydzieści, czterdzieści, y, do pięćdziesięciu, ale to jest bardzo rzadkość, że, żeby w, w miastach tutaj do taką prędkość w ogóle na znakach spotkać. Poza znowu, poza miejscowościami, poza po prostu za terenem zabudowanym, no to to już jest sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt drogi ekspresowe, sto i sto dziesięć autostrady. Więc do stu dziesięciu możemy się rozpędzić. Oczywiście wiecie, możecie się i mo-, możecie się rozpędzić nawet i do, do większej prędkości, chociaż y, tutaj nie, nie gwarantuję Wam tego, że, że nie dostaniecie w takim przypadku mandatu, bo panowie stoją, stoją sobie na autostradach i mierzą sobie, wiecie, ten cały ruch. No i sobie tak zostaje im później w, w tych ich parametrach te, te rejestracje i tak dalej, więc jak to woli, słuchajcie, jeżeli, jeżeli chcecie, możecie. Tutaj są takie po prostu y, ograniczenia, takie są znaki, więc, więc tak się tutaj poruszamy po Szwecji. Jakie są, słuchajcie, metody parkowania w miastach? Pierwszą metodą, no to jest ten y, parko, parkoma, parkomat, parkometr, parkometr chyba to urządzenie. Y, tutaj jest to bileto, no biletomat, biletomat też chyba tak można powiedzieć, biletomat, parkometr.
Otóż urządzenie, w którym możemy sobie właśnie wykupić e, bilet na samochód. Tak. I sobie wsadzić ten po prostu bilecik taki za szybę na określoną godzinę i, i tak dalej. W tych biletomatach używamy kart płatniczych. Nie kupimy, słuchajcie, gotówką. Tutaj niestety gotówka nie działa. <laughs> Tego typu właśnie, w tego typu rzeczach. Następną taką metodą parkowania to są aplikacje, słuchajcie. I aplikacje różne są, przeróżne. Taką najpopular-, najpopularniejszą aplikacją tutaj na terenie Skåne to jest aplikacja Parkster, którą możemy sobie w, w sklepie Play po prostu pobrać. Ale jest tych aplikacji, słuchajcie, dużo. To jest taka najpopularniejsza tutaj, tutaj w Skåne. Jest ich dużo. W każdym mie-, w każdym mieście są też inne. I też aplikacje, słuchajcie, one dotyczą miast, ale też y, niektórych po prostu parkingów y, na osiedlach. Też są aplikacje i też można y, sobie ją y, pobrać. Y, metoda następna, słuchajcie, to jest taka metoda zegarowa. Taki zegar. Gdzie taki zegar dostaniemy? Tutaj te zegary są, słuchajcie, dostępne w, w sklepach typu I K A, Coop, yy, Hemshop chyba też mają. Na różnych stacjach też takich benzynowych też dostaniemy yy, te zegary. Czasami są to, słuchajcie, jako gratisy na, na różnych, jako dodatek na przykład do jakiegoś tam produktu, też to w, w gratisie, ale to chyba to nie jest drogie, słuchajcie. Tam nie wiem, do, do dziesięciu koron, coś takiego kupimy. Yy, bądź też właśnie w, w gratisie. To trzeba się dowiedzieć, nie powiem Wam tutaj konkretnie, ale w, na stacjach paliw, czy właśnie na takich tych dostaniemy te zegary. Te cyferki to są godziny, słuchajcie. Godziny, yy, w których parkujemy sobie samochód. I tak, w miastach yy, też zdarzają się te parkingi zegarowe. I zależy, co jest w ogóle na znaku napisane. Jeżeli mamy na przykład y, na znaku jest godzina albo godzina dwie, to możemy stać godzinę do dwóch. Do dwóch godzin możemy stać. I należy sobie na ta, ta godzina, która jest faktycznie, czyli z telefonem, tak, zobaczyć sobie tam y, druga, no to nastawiamy na drugą, wkładamy za szybę i zaparkowany samochód z takim parkingiem, gdzie jest zegar.
Kolejną metodą, yy, metodą, no taką, wiecie, możliwością parkowania to są parkingi besökande. I tych parkingów na miastach jest bardzo mało, <laughs> bardzo mało. Nie wiem, ja, ja tyle jeżdżę i, i powiem Wam, że spotkałam się może z jednym, gdzie, gdzie był w, w mieście besökande i, i był zajęty, więc... Ale się zdarzają, zdarzają się też besökande, czyli odwiedzające. Na tych miejscach możemy sobie stać bez, po prostu bez biletu, bez wykupywania biletu. No i jest jeszcze taka, taka metoda po prostu parkowania z, z taką kartą Yes Parkering. Yes Parkering to jest taki, taka karta dla osób odwiedzających. Czyli na przykład jeżeli ktoś ma wykupiony parking w mieście, na ulicy i to jest jego miejsce i na przykład żeby ktoś inny stanął niż właściciel, no to potrzebna jest właśnie taka karta Yes Parkering, wtedy otrzymujemy taką kartę i możemy sobie wsadzić za szybę oczywiście i sobie stać bez, bez żadnego dodatkowego biletu i tak dalej. Ale jeżeli w ogóle tych kart jest parkering, no to one tutaj, słuchajcie, nie kupimy ich, o tak, żeby, nie wiem, do sklepu iść sobie taką kartę kupić. Niestety nie. To, yy, to są karty dla osób, które mają, dla osób, które mają wykupione po prostu miejsca. Czy to są właśnie w miastach, czy, czy, czy na ulicach, czy, czy, czy w osiedlach. Tych kart po prostu nie dostaniemy sobie od tak, tak jak właśnie te zegary. Gdzie szukać parkingów? Jak, jakie są w ogóle tutaj w Szwecji parkingi, słuchajcie? Gdzie szukać takich parkingów? Szwedzi często i, i to w takich i dużych miastach oni budują, słuchajcie, takie duże garaże, bym powiedziała. I w tych garażach są, są parkingi. Na takim parkingu możemy sobie wjechać, one są zazwyczaj piętrowe, tam ich kilka tych pięter jest. Możemy sobie wjechać do tego garażu i sobie wykupić bilet na określoną godzinę. Właśnie za pomocą czy Parkstera, czy innej aplikacji. Dalej, słuchajcie, osoby, które na przykład mają, nie wiem, swoje mieszkania, też mogą sobie w takim garażu wykupić miejsce już takie, nie wiem, na miesiąc, czy, czy po prostu tak, tam na jakiś okres, nie wiem, rok i tak dalej.
No to jest na pewno też rozwiązanie dla takich osób, które no, nie będą tak szukać gdzieś po ulicach, że tak powiem, wiecie, miejsc, miejsc, miejsca parkingowego, bo to jest bez sensu codziennie jeżdżenie i, i gdzie, gdzie tu mogę poszukać, gdzie tu mogę znaleźć i tak dalej, tak? Więc e, tego typu parkingi właśnie w, w stylu takich garaży, tych wie-, większych, e, piętrowych są. Oczywiście są też y, parkingi takie mm, wzdłuż po prostu drogi, tak? Że na drodze są i, no, ale to w Polsce też są, że po prostu jakiś tam odcinek jest wyłączony, tak, z drogi i, i jest parking, znak, z, znak parkingu i tak dalej. To w takim miejscu tutaj też znajdziecie, też są parkingi właśnie takie. Yy, jaki po prostu, słuchajcie, co, co działa, jakie metody te właśnie parkowania działają w miastach? Najpopularniejszą, no to są aplikacje, yy, za pomocą których właśnie wykupuje się bilet w aplikacji, tak, wpisuje się rejestrację samochodu i od momentu właśnie postawienia samochodu do zakończenia parking mamy włączony i tam sobie zaparkowany jest samochód. Drugą metodą, no to są biletomaty właśnie, że możemy sobie właśnie na, na bilecik za, za pomocą tego pa, park, park, parkomatu, tak, czy biletomatu właśnie kupić sobie bilet. I trzecią metodą, słuchajcie, najpopularniejszą w miastach to jest ta właśnie metoda zegarowa. Ale też to jest, słuchajcie, to jest na trzecim miejscu, jeżeli chodzi o tą metodę, bo tych miejsc parkingowych, tych zegarowych, bezpłatnych jest bardzo mało. A, że tak powiem, w, w, w godzinach szczytu, żeby znaleźć tu w ogóle miejsce parkingowe w, w mieście, no to graniczy z cudem. Z, zwłaszcza takiego miejsca, tego, żeby nie wykupywać po prostu ani biletu, ani nie nastawiać aplikacji. To tyle, słuchajcie. Jeżeli chodzi o besåkande, czy też parkowanie z tą kartą jest parkering w miastach. Ten jest parkering jeszcze tak, ale to trzeba, mówię, rozmawiać z osobami, które takie karty posiadają i mogą nam ewentualnie udostępnić, czy też jak kogoś odwiedzamy, żeby właśnie taka osoba nam dała tą kartę, wtedy sobie stajemy na ich po prostu miejscu i tak, i ta karta jest i sobie parkujemy. Besåkande odwiedzający, no nie, słuchajcie, w, w miastach, no to tak jak Wam wspominałam, to ja znalazłam jedno może miejsce, słuchajcie, w mieście, gdzie, gdzie tych besåkande jest. Yy, bardzo mało, bardzo mało i to pff, To nie. Słuchajcie, jakie znaki, jakie znaki? Znak parkingu, no to chyba nie muszę nikomu, nikomu tłumaczyć, jak, jak wygląda. I co dalej? Na tych znakach są właśnie różne, słuchajcie, nazwy. Nazwy są szwedzkie, bo w Szwecji się znajduje, więc wszystkie znaki są tak, na logikę po szwedzku. <laughs> Nic dziwnego. I co na, ty-, na tych znakach jest? Słuchajcie, z tymi znakami to jest problem i ja nadal go mam, pomimo że tyle tutaj już jeżdżę. Dalej się uczę, <laughs> dalej się uczę parkowania. Na tych znakach jest masę różnych rzeczy napisanych i trzeba ze znakami uważać. I słuchajcie, jeżeli nie jesteście pewni znaku, nie znacie języka szwedzkiego, bądź też, nie wiem, wam yy, słownik też nie pomoże, nie stawajcie nigdzie, <laughs> gdzie nie jesteście pewni, że, że tam można. Dlatego, że nazwy szwedzkie niektóre na znakach są nawet nie do przetłumaczenia. I nie sugeruj, nie sugerujcie się opinią kogoś, bo tam ktoś sobie stanął na, nie wiem, dziesięć minut, a ty sobie staniesz na piętnaście. I to będzie też działać. Nie byłabym tego ta, taka pewna, wiecie? <laughs> Ja nie ryzykuję. I też nie pytam się osób, które, które przechodniów na przykład, dlatego że wiecie, no nie wiecie, <laughs> wiecie, że nie wiecie, kto to, kto to może być, czy ta osoba tutaj mieszka, czy to przypadkiem nie jest ten od wlepiania mandatów, nie? E, także nie wiadomo, tutaj też bardzo dużo jest obcokrajowców, którzy też e, w języku szwedzkim też niepoprawnie, niepoprawnie, no też nie rozumieją, czy też nie znają po angielsku, no może szybciej, ale mówię Wam, tutaj ostrożność przede wszystkim, słuchajcie, jeżeli chodzi o znaki szwedzkie <laughs> i parkowanie. Dalej, słuchajcie, jakie mam wskazówki dla Was odnośnie, odnośnie, słuchajcie, parkowania w miastach. Jeżeli na przykład widzicie drogę, która jest bez znaku żadnego i można by, można by było na przykład, słuchajcie, sobie tak stanąć, nie? Na takiej drodze. Nie. Nie polecam Wam, bo można mandat zarobić i to dość wysoki, około osiemset koron, jak nie więcej. Jeżeli jest droga bez znaku, nie stajemy. Nie stajemy, nie polecam, bo, bo to grozi właśnie mandatem. Nawet jeżeli wyjedziecie w jakieś osiedle też i, i też są te, te drogi są a nieoznakowane, to nie, a stanę sobie. Nie róbcie tego. Nie róbcie, bo mandat gwarantu, gra, gwa, gwarancja mandatu sto procent.
Dalej, słuchajcie, przypomnienie jest warto sobie nastawić w telefonie. Jeżeli stajecie sobie w miastach i to jest, nie wiem, dziesięć, piętnaście minut, nie wiem, na, na parkingu właśnie, do, czy tam trzydzieści, warto jest sobie w telefonie nastawić przypomnienie. Dlaczego? Dlatego, że właśnie jeżdżą sobie osoby i cykają sobie zdjęcia i, i po ile stoją i tak dalej, ile czasu stoi samochód i po określonym po prostu czasie przychodzą i mandacik gotowy, tak? Więc warto sobie takie przypomnienie nastawić w telefonie i żeby telefon już pamiętał za nas. Dalej, słuchajcie, jeżeli mm, parkujemy za pomocą tego zegara, to to, że słuchajcie, nastawimy sobie godzinę w, na ten zegar. Po upływie tego czasu dalej jest, jest po prostu, mamy potrzebę stania jeszcze dalej w tym miejscu. To przestawiamy zegar, to jest raz, a dwa, też zmieniamy miejsce samochodu. Bo to, że my zegar ten nastawimy, zmienimy go i sobie po-, postawimy i dalej będzie samochód stał w tym samym miejscu, to słuchajcie, nie. To też mogą przyjść i nam mandat wlepić za to, że w tym samym miejscu stoimy. I oni jeszcze mają zdjęcie na to. <laughs> Tak. Więc y, polecam Wam, żebyście, jak, jak jest właśnie parking zegarowy, żeby zmienić i zegar, i miejsce samochodu. Y, wiecie, tutaj niektórzy też tak kombinują, że a, kołami ruszą i tak dalej. No, można, można to robić. Ja tego nie robię, nie polecam tego typu manewrów, bo to niby tak, ale też i nie. Zależy. Tutaj Wam nie radzę robienia takich, takich rzeczy, bo to, to nie jest, to nie jest dobre rozwiązanie. I jeszcze słuchajcie, jeżeli chodzi o miasta, jeżeli widzicie na przykład, że yy, pa, yy, te miejsca po prostu, w których stawiacie samochód, że jest miejsce i są te linie takie po prostu określające położenie tego samochodu, w których należy stanąć. Jeżeli te linie są starte albo słabo widoczne, albo słabo jest znak po prostu na, namalowany na, na po prostu parkingu, że to jest miejsce dla osób niepełnosprawnych, to słuchajcie, wyjdźcie i dokładnie sprawdźcie, czy stoicie w tych liniach, czy to przypadkiem nie na jakimś właśnie miejscu dla niepełnosprawnych, bo mandat też jest gwarantowany.
I trzeba, trzeba na to zwracać uwagę i oni zwracają i w tych liniach, słuchajcie, to, to trzeba uważać. Uważać trzeba na miastach, w miastach, jeżeli chodzi właśnie o parkowanie. Yy, I co jeszcze? A odnośnie znaków właśnie i parkowania też w miastach, to Wam tutaj też taki, taką wskazówkę dam. Jeżeli na przykład są znaki zakryte, bo nie wiem, coś robią, kopią albo y, jakieś remonty robią i znaki są pozasłaniane. Słuchajcie, omińcie najlepiej tą drogę. Najlepiej tą drogę. Mimo że wiecie, że tam jest parking, parking i można by było sobie tam stanąć. Omińcie to i jedźcie sobie gdzieś, gdzieś po prostu dalej sobie zaparkujcie. Nie, nie stawajcie w takich miejscach, bo też mogą przyjść i nam mandacik yy, wlepić. Słuchajcie, to tyle odnośnie jazdy, tutaj yy, prędkości w Szwecji, parkingów w miastach i, i parkowania. Jeżeli Wam się podobał odcinek, to lajkujcie, udostępniajcie kanał. kanał. Yy, my się widzimy niebawem. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie właśnie parkingów tutaj w Szwecji, bądź też ruchu drogowego, to piszcie mi w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć na Wasze pytania. No i co, słuchajcie, życzę Wam bezpiecznego weekendu, wszystkiego dobrego, słońca, bo już jest maj, piękna pogoda tutaj u mnie, u mnie też. Wszystkiego dobrego, żegnam się z Wami i jak mówią kierowcy, szerokości, szerokości. Trzymajcie się, cześć.